Samym zapowiedź kolejnej wystawy Miasto Ogród, krajowej wystawy czy agrotargów w Pile. Kolejna edycja. Zapraszamy Państwa w dniach dwudziestego siódmego dwudziestego ósmego kwietnia, więc ostatni weekend kwietniowy. Dosyć późno w tym roku, więc mam nadzieję, że pogoda nam również pomoże, a ta edycja wyjątkowo ciekawie się zapowiada. Po raz kolejny firma Królik, a więc krajowy znany producent tulipanów będzie z nami. Za chwilę poprosimy o parę słów na ten temat, ale powiem tak ogólnie, Polska smakuje, a więc szereg smaków będziemy regionalnych wspólnie odkrywać. Piła na weekend to propozycja dla mieszkańców, którzy chcieliby, mając niewiele czasu, poznać region. W tej edycji z nami Chodzież, Złotów i Kaczory będą zapraszać na szlaki turystyczne, na poznanie ich historii, poznanie również ich smaków, ciekawych, ciekawej oferty, którą te gminy proponują. No i cóż, rękodzieło, zagroda zwierząt, alpaki, które już od kilku edycji są z nami, cieszą się zainteresowaniem szczególnie najmłodszych, zespoły ludowe z regionu, a takim przewodnikiem po agrotargach będzie pan Dominik Strzelec, który będzie opowiadał nie tylko o ofercie, ale też doradzał, w jaki sposób efektywnie i efektownie zaplanować nasz ogród, nasz balkon, naszą działkę.
Roku to odstępujemy od takiej typowej wystawy maszyn rolniczych, a promujemy to, co powinniśmy zapromować już od, o, a może i dawniej, otóż polską żywność. Polską żywność, żywność wysokiej jakości. Stąd w piętnastu domkach na wyspie, tu w Pile, będzie promocja polskiej żywności, gdzie będziecie mogli Państwo zapoznać się z tym, co jest dobre. Oprócz tematów związanych z rolniczym handlem detalicznym będziemy też promowali rękodzieło rolnicze w pięciu domkach. Dodatkowo jeszcze występy i pokazy to, co potrafi zrobić typ prawdziwy, prawdziwy kowal. No ale to wszystko będzie wieńczyło Wieś pięknie tańczy i śpiewa, czyli zespół Kasztelanki z Nowej Wsi Ujskiej, czy też Błękit Krajny, czy też Błękit Krajny. Proszę Państwa, Wielkopolski Ośrodek Doradztwa Rolniczego będzie służył też swoją wiedzą, którą zdobywa i nasi doradcy szkolą się i podnoszą swoje kwalifikacje każdego roku. Będziemy mówili o programach azota, azotanowych, będziemy mówili o sprzedaży bezpośrednio, o R H D, o tym, co robimy na co dzień i to, co powoduje, że jesteśmy z Państwem od ponad sześćdziesięciu sześćdziesięciu lat.
Czegokolwiek staramy się robić to teraz, żeby przedstawić polskiego rolnika, polskiego producenta, który produkuje dobrą, smaczną żywność. Tutaj cały region, czy pilski, czy cała Wielkopolska, mamy tego przykłady. Produkty spożywcze, mięsne, produkty mączne, owoce, warzywa, soki, różne rzeczy.
Przede wszystkim jest nam niezmiernie miło, że po raz kolejny możemy podjąć e, tą pieczę nad częścią ogrodniczą jako ogrodnicy z wykształcenia i z wieloletnim już dwudziestodwuletnim doświadczeniem. Jest nam niezmiernie miło, że możemy wprowadzać tą miłość do kwiatów. Chcielibyśmy, aby wszyscy przyszli z rodzinami, wzięli czynny udział w tworzeniu tego pięknego ogrodu, jakim jest miasto Piła. Z naszej strony będzie pani doktor habilitowana Agnieszka Krzymińska z Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu, która będzie prowadziła warsztaty dla całych rodzin, dla dzieci. Będziemy zachęcać Państwa, aby tworzyć własnoręcznie bukiety.
Wszyscy ci, którzy mają ochotę spędzić ciekawe, ciekawie z nas, z nami czas, są mile widziani. Zapraszamy dwudziestego siódmego, dwudziestego ósmego kwietnia, ostatni weekend tego miesiąca. Zapraszamy serdecznie.